Cześć, z tej strony Mikołaj, a dzisiaj recenzja niekwestionowanego hitu wśród rakiet, czyli Babolat Pure Aero Rafa Origin. Jak sam producent mówi, rakieta powstała wraz we współpracy z samym Rafaelem Nadalem, tak aby zgadzała się ona z nim zarówno ideowo, estetycznie i praktycznie. Kolor tej rakiety uważam, że jest bardzo ciekawy i oryginalny, bardzo ładnie to wygląda, a wiadomo, tego typu jaskrawe kolory no nie mogą się z nikim innym kojarzyć jak z Rafą. A zanim przejdziemy jeszcze do konkretów, zobaczcie parę przebitek z gry tą właśnie rakietą. Z moich doświadczeń od razu nasuwają mi się dwa słowa, czyli siła i rotacja. No ale właśnie, czemu ja w ogóle się dziwię? To jest w końcu rakieta Rafaela Nadala, który gra bardzo atletycznie i rotacyjnie. Tak, rakietą świetnie nadaje się rotację, a czucie piłki jest bardzo dobre. A dzieje się to przez bardziej otwarty układ strun w porównaniu do starszych modeli Pure Aero. No i siła. Rakieta jest wyważona na główkę, a sztywniejsza rama jeszcze bardziej podkręca tą moc, z jaką możemy odbijać piłkę. Czasami można się poczuć z tą rakietą jak z toporem na korcie, tym bardziej jak ktoś zdecyduje się na zaawansowany model ważący 317 gramów. No właśnie, mamy dwa warianty wagowe tej rakiety. Pierwszy to jest ważący 317 gram, czyli tyle, ile tak naprawdę waży prawdziwa rakieta Rafy Nadala, i drugi nieco lżejszy, ważący 290 gramów. Rakieta ta jest zdecydowanie dla zaawansowanych graczy szukających kompromisu mocy i rotacji w rakiecie, a przy okazji dla osób, którzy uwielbiają styl Rafy Nadala na korcie. A tego typu rakiety nie znajdziecie nigdzie indziej, jak w sklepie Tenisisty. Na stronie internetowej skleptenisisty.pl bądź w sklepie stacjonarnym na ulicy Szlak 65 w Krakowie. A ja już się żegnam. Mikołaj Wójtowicz na mikrofonie. Do następnego. Cześć!